Masz e-commerce i zastanawiasz się, jak efektywnie zarządzać swoją bazą produktową? Sprawdź, co zyskasz dzięki połączeniu systemu PIM z możliwościami sztucznej inteligencji. Nazywam się Dawid Mądry. Jestem certyfikowanym konsultantem Pimcore i w Ideo zajmuję się wdrażaniem oraz rozwijaniem systemów PIM w e-commerce. Zacznijmy od początku. Klient, który zastanawia się nad wyborem produktu, bazuje na informacjach z jego opisu. Najpierw musi na niego trafić. I tu ważna jest pozycja w wyszukiwarce. Po drugie, opis musi zawierać odpowiedzi na pytania klienta, inaczej szansa na sprzedaż spada. Dobry opis produktu to połączenie SEO, wartościowej informacji dla klienta i określonego stylu komunikacji. Najlepiej, żeby całość była spójna, bez względu na kanał sprzedaży. Tworzenie setek lub tysięcy takich opisów to ogromne wyzwanie, które pochłania czas i pieniądze. Dlatego wiele sklepów internetowych tworzy swoje opisy produktów, wspierając się sztuczną inteligencją, która pozwala generować wysokiej jakości opisy w kilka sekund. Jak wykorzystać potencjał AI i wejść jeszcze na wyższy poziom w zarządzaniu bazą produktową? Połącz mechanizmy sztucznej inteligencji z potęgą kontroli nad produktami, jaką daje system PIM. U jednego z naszych klientów wdrożyliśmy rozwiązanie oparte o AI do systemu Pimcore. Efekt? Automatyzacja tworzenia opisów, większa elastyczność działań marketingowych, oszczędność czasu w przygotowaniu oferty, spójność we wszystkich kanałach sprzedaży i wysoka jakość informacji. Chcesz dowiedzieć się więcej na temat wdrożeń PIM? Skontaktuj się z nami. Dobierzemy rozwiązanie idealnie dopasowane do Twojego e-commerce.